A ja Was witam serdecznie. Jest 18:30 i jest 28 stopni, kochani. Jest tak gorąco u mnie. Bosko, cudownie, ja to uwielbiam. Jadę sobie właśnie nad jeziorko. Może troszeczkę tu będzie głośno, więc mnie nie będziecie dokładnie słyszeć. Co chciałam powiedzieć, kochani? Tak się skupiam na rzeczach, właśnie jak coś, gdzieś coś jest napisane, czy ktoś coś mówi o szczęściu, o radości, to dolatują do mnie takie stwierdzenia, że byłabym szczęśliwa, gdyby w Polsce było coś tam lepiej, że byłabym szczęśliwa, gdyby nie nasz rząd i tak dalej. Kochani, nie zależy to od rządu, od nikogo, tylko od nas, tak? Więc skupmy się na tym, bo to tylko od nas wszystko zależy. No chciałam troszeczkę więcej powiedzieć, ale nie mogę, bo chyba jest za głośno, więc jadę sobie dalej. Może gdzieś tam będzie ciszej, to wam opowiem. A teraz was pozdrawiam. Ja się czuję bosko, uwielbiam to. Zobaczcie, już zboża dojrzewają. Zobaczcie, jakie mam piękne widoki. Zaraz wam to pokażę. I powiem wam w następnym filmiku coś więcej o tym szczęściu, o tym myśleniu i tak dalej. To na razie was pozdrawiam i całuję i pokażę wam tutaj piękny plener. No niestety nie będę wam mówiła, bo może będzie za głośno i połowę rzeczy mnie nie będzie, może nie usłyszycie. Zobaczcie. Zobaczcie, jak jest bosko, cudownie. No i co? I wystarczy tak spojrzeć na takie piękne pola i być szczęśliwym. No kochani, to jest boskie. No przybliżę wam. To jest wszystko od Boga i to jest wszystko nasze. I to jest takie magiczne. Jakbyście przez moment pomyśleli, jak to się urodziło, jak to powstało, jak to rośnie z takiego nasionka. Jakie to jest wszystko ciekawe. I takie nieprawdopodobne, tak? Wam się wydaje, o, poszłam do piekarni, kupiłam chlebek i koniec. No i koniec. Ale całą tą drogę, zanim ten chlebek kupiłaś, zobaczcie, takie suche nasionko wsadzone, ono rośnie. I my też możemy robić niesamowite, magiczne rzeczy. No, kocham was, pozdrawiam, całuski.